Cześć! Jeżeli czytacie moje materiały na Antywebie, bądź też oglądacie je na AntywebTV, no to zapewne wiecie, że jestem wielkim miłośnikiem zwierząt i sam mam w domu kilka kotów. Myszę i Marwina zapewne już poznaliście, ponieważ przewijały się one przez wiele materiałów, natomiast ostatnio do naszej rodziny dołączył nowy członek, czyli Muffin. By the way, chciałem w tym miejscu bardzo polecić Fundację Koty z Grochowa. Jeżeli jesteście z Warszawy i szukacie kota do adopcji, są naprawdę super. Wracając jednak do tematu. Jeżeli jesteście kociarzami, no to zapewne wiecie, że posiadanie kotów to jest naprawdę super sprawa, prawda? Natomiast, jak wszystko, ma to swoje zalety i wady. Jeżeli miałbym skupić się na tym drugim, no to oprócz takich oczywistości jak sierść na koszulce za każdym <laughs> razem, kiedy potrzebujecie jej tam najmniej, no to musiałbym tu wymienić fakt, że koty, jak to koty, potrzebują sporo uwagi. Tak, wbrew obiegowej opinii kotom trzeba poświęcić naprawdę sporo czasu, bawić się z nimi czy realizować ich instynkty łowieckie. Najczęściej kot przychodzi się bawić oczywiście w momencie, w którym absolutnie nie mamy na to nawet chwili i w takich momentach chcielibyśmy, żeby ktoś albo coś zrobiło to za nas. Jak się pewnie domyślacie, w przypadku trzech kotów takie sytuacje występują jeszcze częściej. Dlatego też sam nie raz, nie dwa zastanawiałem się, czy być może jest jakaś technologia, która zajęłaby się moimi futrzakami za mnie. I to właśnie dzisiaj sprawdzimy. Mam tu już gotowego laptopa, którego za chwilę odpalę i zobaczymy, czy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku technologia może przyjść w sukurs właścicielom kotów. Okej, jesteśmy już gotowi i naturalnie pierwszym miejscem, w którym warto zacząć poszukiwania high-techowych, nietypowych gadżetów, jest Kickstarter, na którym jest dużo ciekawych projektów i na pewno coś tam znajdziemy. Pierwszą rzeczą, którą udało mi się znaleźć, jest Mouser. Mouser? Mouser? Nazwijmy to Mouser. Mouser to projekt, który zebrał na Kickstarterze ponad sto tysięcy dolarów i z tego co widzę jest obecnie w fazie realizacji, ponieważ wiele naprawdę topowych redakcji wystawiło mu już recenzję. Mouser to nie tylko zdalnie sterowana mysz, ale to taki mały robocik, który jest zamknięty w puchatej obudowie i który potrafi naprawdę sporo. Oczywiście możemy kontrolować Mouser przez smartfona, natomiast myślę, że najfajniejszą funkcją tego robocika jest możliwość widzenia otoczenia w trzystu sześćdziesięciu stopniach. Oznacza to, że może on wykryć kota nadchodzącego z każdego kierunku i odpowiednio na niego zareagować. Dzięki sztucznej inteligencji jest on w stanie ocenić odległość od różnych obiektów, takich jak stoł czy ściana, i wyznaczyć sobie trasę ucieczki w taki sposób, żeby na nic nie wpaść.
Na swojej stronie twórcy podają, że ich produkt jest w stanie nawet oduczyć kota wielu niepożądanych zachowań, takich jak agresja czy niszczenie przedmiotów. Jeżeli miałbym to oceniać z perspektywy moich kotów, no to muszę przyznać, że jest to jeden z fajniejszych pomysłów, z którym ostatnio miałem styczność. Wszystko dlatego, że jeżeli Mouser faktycznie sam planuje sobie trasę ucieczki, to dodaje to do tej zabawki pewien element nieprzewidywalności. To z kolei jest bardzo atrakcyjne dla kotów. Przynajmniej moje koty nie lubią, kiedy zabawka porusza się w przewidywalny bądź powtarzalny sposób. No po prostu taka zabawka szybko ich nudzi. Jeżeli coś natomiast porusza się nieprzewidywalnie, na przykład moje koty uwielbiają gonić za rzuconym chupa-chupsem, to dodaje to do pościgu pewien element zaskoczenia, konieczności reakcji, który koty bardzo, bardzo lubią. Dlatego też Mouse jest jedną z tych zabawek, którą z pewnością widziałbym w produkcji, no i na sklepowych półkach. Pozostając na Kickstarterze, mamy tutaj kolejny projekt przeznaczony dla kotów, czyli Obi. Ale nie, nie supermarket. Obi to inteligentny laser, który zebrał na Kickstarterze już ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów i którego rolą jest zapewnienie kotu rozrywki poprzez pogoń za znajomą czerwoną kropką. Uprzedzając pytania niektórych zwolenników kotów, tak, mam świadomość, że laser nie jest najlepszą zabawką dla czworonoga, ponieważ nie da się jej złapać, co może negatywnie wpłynąć na niektóre koty. Natomiast, no, to wszystko zależy od zwierzaka. Moje koty na przykład kochają biegać za laserem i wręcz domagają się tego, żeby im świecić. Więc, no cóż, wszystko zależy od waszego modelu. Wracając jednak do Obi, tak samo jak w przypadku Mouse mamy tutaj dwa tryby. Manualny i automatyczny. W manualnym sterujemy laserem za pomocą naszego smartfona. Aczkolwiek nie wiem, dlaczego ktoś miałby to robić, ponieważ wtedy równie dobrze moglibyśmy świecić tradycyjnym laserem. Oraz automatyczny, w którym urządzenie rozpoznaje, gdzie jest kot i samoczynnie ustala, gdzie powinien znajdować się laser. Patrząc na to, co przygotowali twórcy, myślę, że można otwarcie powiedzieć, że to urządzenie ma jedną zasadniczą wadę. A właściwie to dwie. Po pierwsze, wyświetla ono laser na ścianie, co w przypadku kotów, które mają długie i ostre pazury, naturalnie skończy się w taki sposób, że tego miejsca w domu raczej nie będziemy pokazywać gościom. Po drugie, Obi wydaje się być urządzeniem dosyć stacjonarnym, przez co wiązka tego lasera będzie wyświetlana raczej na dosyć małej powierzchni. Nie wiem jak w przypadku waszych kotów, ale u mnie sercem biegania za laserową kropką jest to właśnie bieganie, przemieszczanie się z pomieszczenia do pomieszczenia po improwizowanym torze przeszkód. Jeżeli ta kropka byłaby wyświetlona na ścianie, myślę, że koty dosyć szybko straciłyby nią zainteresowanie. No, co w przypadku zakupu za osiemdziesiąt dolarów raczej trochę boli.
Co więcej, podobne urządzenia do Obi możemy już nawet kupić w Polsce. Ja akurat znalazłem model, który nazywa się Petoneer, który można kupić w Elektromarkecie i który zapewnia dosyć podobną funkcjonalność. Wątpię, żeby miał tak bardzo zaawansowaną sztuczną inteligencję jak Obi, no ale jeżeli mówimy o wyświetlaniu laserowej kropki na określonej powierzchni, no nie sądzę, żeby aż tak dużo A I było w tym potrzebne. Sztuczna inteligencja na pewno była jednak potrzebna przy projektowaniu innego produktu, czyli Ebo S E. Ebo to mały robocik, którego o dziwo możemy kupić w Polsce. Tak naprawdę jest to mała kamera na kółkach, która dodatkowo wyposażona jest w masę czujników. Ebo ma wbudowany mikrofon, czujnik podczerwieni, a także czujnik zbliżeniowy. Może poruszać się samodzielnie, ale też może być sterowany przez smartfona. Dzięki temu, że posiada wspomniany mikrofon i kamerkę, może służyć do podpatrywania, co robią nasi podopieczni, kiedy nie ma nas w domu. W swojej pamięci ma też zapisane wiele różnych odgłosów, które mogły zachęcić kota do pogoni za nim. Oczywiście jest to bardzo droga zabawka, ponieważ w tym momencie kosztuje on ponad osiemset złotych, natomiast patrząc na to, że ma takie funkcje jak na przykład robienie zdjęć i automatyczne przesyłanie ich potem na Instagram, myślę, że część osób zdecyduje się na jego zakup. Sam rozważałbym taką opcję, ale niedawno oglądałem recenzję dokładnie tego modelu na kanale Linus Tech Tips, którą to recenzję zdecydowanie polecam. I w tym materiale mm, robocik ten wywarł na kotach dosyć mieszane uczucia, ponieważ na początku dosyć mocno się go bały ze względu na jego wymiary i to, że przy poruszaniu się no po prostu troszeczkę hałasował. No a potem, kiedy już przywykły do jego obecności, po prostu nie za bardzo były nim zainteresowane. No, co chyba kłóci się z ideą zabawki dla kotów, prawda? Dlatego też, gdybym sam miał wybierać zabawkę dla moich kotów, myślę, że postawiłbym na coś tańszego i troszeczkę skuteczniejszego. Moją uwagę przyciągnęła zabawka, którą jakiś czas temu zobaczyłem na Amazonie. Jest to z pewnością jakaś generyczna chińska firma, ponieważ widziałem tę zabawkę pod różnymi nazwami, natomiast teraz udało mi się ją znaleźć pod nazwą Petom. Jak to działa? Ano bardzo prosto. Mamy zabawkę z sześcioma otworami, w których w kolejności losowej pojawia się i znika kolorowe piórko. Dlaczego myślę, że to fajny pomysł? No cóż, jeżeli ktoś nigdy nie miał kota, no to zapewne nie wie, że dla kotów najbardziej atrakcyjnym momentem w pogoni za czymkolwiek, czy piórkiem, czy to jakimś kawałkiem wstążki, jest moment, kiedy ten obiekt gdzieś znika. Wtedy właśnie w kotach budzi się ten instynkt łowiecki, dlatego myślę, że zabawka, która pozwalałaby im właśnie na taką rozrywkę, no byłaby całkiem spoko.
Szczerze to aż sam zastanawiam się, czy jej nie kupić. W taki właśnie sposób przechodzimy do ostatniego gadżetu, który dzisiaj dla Was znalazłem, czyli zabawki, której znowu nie potrafię wymówić. Jest to piłeczka Chirbl bądź Chirble, w zależności od tego, jak chcemy to przeczytać, i tym razem jest to w pełni automatyczna zabawka. Jak możemy przeczytać w opisie produktu, Chirbl jest w stanie poruszać się samoistnie, a co więcej, zaczyna uciekać dopiero w momencie, w którym zostanie dotknięta przez kota. Z behawioralnego punktu widzenia jest to bardzo fajne, ponieważ oznacza, że zabawę inicjuje kot, a nie robot. Co więcej, widać, że za projektem stoi ktoś, kto faktycznie sam ma koty, ponieważ, tak jak jest tutaj napisane, kuleczka może uciekać przez co najwyżej dziesięć minut, a następnie wyłącza się na co najmniej trzydzieści. Przez to nie znudzi się kotu tak szybko. Co więcej, Chirbl możemy kupić w różnych wariantach w zależności od modelu. Może ona być obita syntetycznym włóknem, bądź też może mieć miejsce na kocimiętkę bądź smakołyk. Kiedy siadałem do tego materiału, byłem przekonany, że będę miał naprawdę spory problem, żeby złożyć dla Was jakąkolwiek wartościową listę. Natomiast, jak się okazuje, problem jest dokładnie odwrotny, ponieważ high-techowych zabawek dla kotów jest po prostu zatrzęsienie. Oczywiście niektóre są lepsze niż inne, natomiast fakt, że duża część z nich jest już dostępna w Polsce, pozwala mi sądzić, że przynajmniej niektórzy z Was mieli już z nimi styczność. Sam nie mam jeszcze żadnego smart urządzenia dla moich kotów i nasza zabawa w dalszym ciągu polega na analogowym ganianiu za piórkiem czy wstążką, natomiast być może po tym odcinku to się zmieni. Jestem bardzo ciekawy Waszych opinii, jeżeli sami mieliście styczność z którymś z gadżetów, o którym dzisiaj powiedziałem, bądź też być może sami chcielibyście go kupić. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o dzisiejszej liście, no i jeżeli macie jakieś swoje własne propozycje na smart gadżety dla kotów, oczywiście zostawcie również taki komentarz. Dajcie też łapkę w górę, jeżeli ten odcinek Wam się podobał i chcielibyście więcej takich. Natomiast ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych materiałach.